Kurs dał mi naprawdę solidny background do tego, jak prowadzić projekt w oparciu o AI. Już teraz wiele osób pyta się mnie o różne rozwiązania, o technologie, więc już teraz czuję się traktowana jak swojego rodzaju ekspert w tej dziedzinie, mimo że dopiero jestem na końcówce kursu. Poza tym jestem przekonana, że otworzy przede mną drogę do prowadzenia wielu ciekawych projektów opartych o technologię AI. Po pierwsze, chciałabym pomóc firmom zwiększać ich efektywność biznesową w oparciu o rozwiązania AI-owe, a po drugie, chciałabym budować rozwiązania praktyczne i etyczne. Natomiast w życiu prywatnym mam już parę pomysłów na to, jak mogłabym usprawnić swoje codzienne życie. Przede wszystkim była to duża dawka praktycznej wiedzy przekazana w angażujący sposób. W ramach kursu dostajemy wiedzę także, jak unikać błędów, jak unikać wpadek, jak prowadzić te projekty, a tą wiedzę generalnie ciężko uzyskać, przeszukując internet. To, że uzyskałam kompetencje i wiedzę, które mogę od razu zastosować w codziennej pracy. Ponadto kurs dał mi naprawdę solidny background do tego, jak prowadzić projekt w oparciu o AI, jak również takie solidne podstawy, na czym polega właściwie to AI. Moją pasją są zwierzęta, przede wszystkim psy, ale poza tym bardzo interesują mnie nowinki ze świata nauki, rozwój osobisty oraz poszerzanie swoich kompetencji. Dodatkowo bardzo lubię poznawać nowe miejsca i smaki. Nazywam się Sandra Morawska-Janus, pracuję jako IT Project Manager w branży usługowej.